Dzień dobry, witam serdecznie w studiu Radia Sudety. To jest audycja Na Każdy Temat. Adrian Pietraszek, a dzisiaj zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią moim i Państwa gościem jest 15-letni świdniczanin Aleksander Fryc, który jest laureatem konkursu dla młodych gitarzystów. Niedawno stanął na scenie przed kilkunastotysięczną publicznością i zagrał na niej wspólnie z Krzysztofem Zalewskim. Cześć Olku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Miło Cię widzieć. Powiem tak, duża scena za tobą. Mam wrażenie, że trema w ogóle nie jest ci obca, ale może zacznę od tego, jak wyglądała droga, która cię zaprowadziła na tą ogromną scenę.
To wyglądało tak, że wystarczyło nagrać film, w którym gra się riff z utworu Polsko Krzysztofa Zalewskiego i wrzucić na Instagrama oraz oznaczyć pana Krzysztofa.
Ale wiesz co, tak mówisz bardzo skromnie i tak bardzo prosto na ten temat. Tak wystarczyło nagrać riff, no ale nie każdy potrafi grać. Ty zrobiłeś to świetnie, wygrywając ten konkurs. No właśnie, od czego zaczęła się w ogóle twoja historia z grą na gitarze, z tym, żeby zamarzyć, wyobrazić sobie tą wielką scenę?
Zainspirował mnie do tego mój tata.
Pan Adam jest tutaj z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja trochę prywaty tutaj będę uprawiał teraz, bośmy się z Adamem zobaczyli po 25 latach. Okazuje się, że razem studiowaliśmy. Bardzo miło cię, Adam, widzieć. Nic się nie zmieniłeś zupełnie.
Mi również. Ty tak samo.
<laughs> Także przyjemność po mojej stronie, czyli tata.
Tak, gdy miałem 7 lat, to oglądałem wspólnie z nim Szkołę Rocka, w którym był zagrany riff Black Sabbath Iron Man.
Mhm.
I tata postanowił, że mnie go nauczy. I od tego się zaczęło.
Jak zareagowałeś, kiedy dowiedziałeś się, że wygrałeś konkurs i wystąpisz z Krzysztofem Zalewskim na jednej scenie?
Bardzo się ucieszyłem, ale było to późno w nocy, więc nie odczułem tego na początku tak bardzo, jak było to później.
Słuchaj, no właśnie, a jakie emocje towarzyszyły ci już przed samym wejściem na scenę? Co czułeś w momencie, kiedy na tą scenę wchodziłeś? Co poczułeś, kiedy się już na niej znalazłeś, kiedy zobaczyłeś ten wielotysięczny tłum przed sobą?
No, przed samym występem byłem troszkę zestresowany, ale gdy już zacząłem grać, to już było spokojnie, już nic się nie działo.
Co najbardziej zapamiętałeś z tego występu?
Jak po zagraniu rzuciłem kostką w tłum.
I porwali tą kostkę. No poczułeś się trochę jak wielka gwiazda. Chyba byłeś wtedy tą gwiazdą tak naprawdę.
Trochę tak.
Słuchaj, masz 15 lat. Moja skucha, poprawiłeś mnie tutaj dzisiaj, już 15 lat. 6 stycznia skończyłeś.
Stycznia.
Tak jest. No właśnie, jak ty postrzegasz ten swój wiek? Masz aż 15 lat, czy dopiero 15 lat?
Chyba raczej dopiero, bo jeszcze dużo muszę się nauczyć.
A od jak dawna grasz na gitarze?
Także gram systematycznie to około 2 lat, że gram tak, no tak, że wtedy grałem sobie tak, nie wiem, raz na parę dni, a tak od 2 lat to codziennie gram dużo.
Mhm. Od 7 roku to były te pierwsze twoje doświadczenia. Po mojej lewej stronie tutaj dumny tata, pan Adam. Adam, jak wygląda dzień Olka? Wraca ze szkoły do domu i...
To znaczy, no tak, Olek wraca ze szkoły do domu i odkłada plecak i bierze <clears throat> gitarę do ręki i no praktycznie nie ma go do wieczora, jest u siebie z gitarą w rękach. Ale przy okazji, że tutaj jestem, chciałem właśnie wspomnieć o tej jego drodze, że w zeszłym roku Świdnicki Ośrodek Kultury organizował coś takiego jak Manufaktura Zespołów. No i tam się właśnie zgłaszali ludzie, którzy po prostu grają w domu i mieli okazję wyjść po prostu z tą swoją pasją gdzieś dalej.
Mhm.
I to organizował Bartosz Łabuda ze Świdnickiego Ośrodka.
Pozdrawiamy Bartka serdecznie.
Tak, pozdrawiamy Bartka. I właśnie ta manufaktura zespołów, w której obaj wzięliśmy udział, bo nie wiem, Olek tak może się krępował trochę, ja mówię, to dawaj, razem się zapiszemy i
Bo ty, Adam, też grasz, jesteś czynnym muzykiem.
tak, gram też na gitarze. Tak, wróciłem do pasji, miałem troszkę przerwy, ale wróciłem i też gram w zespole, gramy covery, hej. Można nas zobaczyć w Jaroszowie na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Czyli tutaj w gminie Strzegom pojawicie się.
Tak, zapraszam. Zaprosił nas zespół Oja, który pozdrawiam i dziękujemy za zaproszenie.
Adam, taką też ciekawostką trochę jest, ja pozwalam sobie dzisiaj tutaj tą prywatę uprawiać. W ogóle jesteście ciekawą rodziną.
No oczywiście.
Ty, Adam, jesteś zawodowym strażakiem.
Tak, zgadza się. Od 20 lat.
Od 20 lat i nie przeszkadza absolutnie pasja, muzyczna pasja, którą stale rozwijasz.
19, no.
Olek to jeden z twoich synów bliźniaków.
Tak.
Olek ma brata bliźniaka. Jak twój brat na imię?
Jakub.
No dobra, Jakub gra na jakimś instrumencie?
Nie.
Adam, jak to jest?
No miał chwilę taki epizod, że próbował grać na perkusji. Perkusja stoi w domu, także czeka, może chłopak wróci jeszcze, ale poszedł w stronę taką bardziej jakąś graficzną, jakieś rysowanie, graffiti.
Czyli artystyczny dom, jednym słowem.
No tak.
Żona robi piękne makramy, także rękodzieło.
Słuchajcie, zastanawiam się, czy będzie taki moment, że pojawicie się obaj na scenie, na dużej scenie. Czy Olek, masz tutaj jakieś wyobrażenie, takie marzenie, żeby na przykład z tatą, z Adamem zagrać wspólnie?
No mam nadzieję, że się to stanie. Byłoby bardzo fajnie.
Mhm.
Znaczy mieliśmy już, jeszcze się wtrącę, mieliśmy okazję już razem grać. Tam w ramach tej manufaktury zespołów były organizowane takie zwane jam session, gdzie każdy z każdym może grać. Graliśmy cover AC/DC.
Adam, a co ty czułeś w momencie, kiedy zobaczyłeś swojego syna na Tauron Arena?
No, duże emocje, duma. No i byłem bardziej zestresowany od niego na pewno.
No to jest przywilej młodego pokolenia, że oni troszeczkę mniej te emocje chyba odczuwają niż my, tak na dobrą sprawę.
Tak.
Olek, słuchaj, masz takich swoich ulubionych gitarzystów, artystów, których lubisz słuchać, których próbujesz może w jakiś sposób naśladować, a może niekoniecznie, może po prostu na podstawie doświadczeń budujesz swój własny styl, ale w oparciu o jakieś konkretne nazwiska.
Mam.
Mhm.
I dwóch takich mam, dokładnie trzech. Jest to Jimi Hendrix, John Mayer oraz od niedawna bardzo polubiłem Beatlesów i jest to George Harrison.
Bardzo poważne nazwiska, słuchaj. Spodziewałem się, że bardziej tutaj współczesne gwiazdy sceny wymienisz, a to są prawdziwi klasycy. Co najbardziej cenisz w tych artystach?
To, że ta muzyka brzmi tak, jak jest nagrana, tak samo brzmi na żywo, bo nie było wtedy jak gdyby jak tego zmiksować za bardzo i słuchać po prostu instrumenty.
Mhm. Prawdziwe instrumenty. Adam, ty w jakiś sposób karmisz to młode pokolenie tutaj tymi artystami?
No,
Poznajesz z tymi artystami? Jak to jest?
oczywiście, że tak. No, od urodzenia słuchałem takiej muzyki w domu i ja sam też grałem kiedyś w coverbandzie Beatlesów, także ci Beatlesi gdzieś tam się cały czas przewijają.
Przewijają. Mhm.
No. Bez Beatlesów się nie da grać po prostu.
Olek, ty myślisz o karierze muzycznej tak na poważnie?
Tak, bardzo bym chciał z tego żyć.
Co byś konkretnie... A, żyć z tego chciałbyś?
Tak.
Aha. No dobra, a jak sobie siebie wyobrażasz na przykład za 5, za 10 lat? Co chciałbyś robić? Chciałbyś być takim liderem jakiegoś zespołu, czy mieć swoją kapelę, czy gdzieś tam w tle sobie na tej gitarze? Jak to sobie wyobrażasz?
No chciałbym grać w taki sposób, że jestem z zespołem
Mhm.
Nie za kimś za wielkim, na scenie po prostu.
A wiesz, że te marzenia się spełnią? Jak będziesz bardzo chciał, to pewnie się spełnią.
Wiem.
A słuchaj, co chciałbyś powiedzieć takim młodym ludziom, którzy początkującymi są muzykami, którzy gdzieś tam wyobrażają sobie, rzeczywiście marzą o karierze, o tym, żeby wystąpić u boku znanego artysty. Chciałbyś im coś przekazać? Podpowiedzieć może z własnych doświadczeń?
Trzeba dużo ćwiczyć i się nie poddawać, gdy jest kryzys.
Mhm. A co to znaczy dużo ćwiczyć? Ile czasu dziennie poświęcasz na te...
Może nie, że dużo, ale efektywnie, żeby nie marnować czasu, bo niektórzy grają po 8 godzin dziennie, a niektórzy grają po 2 godziny i ci, co grają po 2 godziny,
Mhm. To mają talent.
no ale ogólnie chodzi o to, że jak się uczy tak różnych rzeczy, cały czas się idzie do przodu, to
Systematyczność.
Mhm.
nie trzeba uczyć się dużo, żeby robić postępy. A jak się jest w tym samym miejscu, no to się zostaje w nim.
Wróćmy jeszcze do tego twojego koncertu z Krzysztofem Zalewskim. Jak w ogóle oceniasz pomysł na ogłoszenie takiego konkursu przez Krzysztofa Zalewskiego? Czy uważasz, że jest to rzeczywiście szansa dla młodych artystów początkujących?
Tak, jest to bardzo duża szansa na to, żeby zaistnieć troszkę,
I poczuć ten klimat dużej sceny.
bo jednak ciężko jest się przebić.
Przez rynek muzyczny.
Tak.
Olku, twoi znajomi nauczyciele, jak oni zareagowali na informację, że wystąpisz na scenie? Jak zareagowali już po tym, jak ten występ się powiódł, udał? Jaka była reakcja?
Na to, że się dowiedzieli, to nie zareagowali, bo ja się dowiedziałem 2 dni przed samym koncertem dopiero.
To nie mieli szansy jeszcze przetworzyć tej informacji w odpowiedni sposób.
Nie, nie.
A po wszystkim?
Tak, jeszcze nie byłem w szkole przez to, że grałem koncert w teatrze z Manufaktury Zespołów, która była organizowana, więc się nie dowiedzieli przed tym.
Mhm.
A później, no to składali mi gratulacje wszyscy po kolei.
Tak, to był taki muzyczny weekend. Od czwartku były próby w teatrze, w piątek, sobotę był finałowy koncert Manufaktury Zespołów, no i finał w Tauron Arenie z Krzysztofem Zalewskim w niedzielę, także dużo grania było przez weekend.
Adam, widzę w twoich oczach taką dumę i fajnie, że jesteś dumny, bo myślę, że jak najbardziej to jest odpowiednia postawa twoja, taty. Słuchaj, co Olek robi, jak nie gra na gitarze?
Co Olek robi?
Bo on się nie przyzna, zobacz, jak próbuję z niego coraz więcej informacji wyciągnąć i to jak taka, wiesz, zamknięta szkatułka.
No jak nie gra na gitarze, to śpi, no bo tak to tylko gra na gitarze.
Słuchaj, czy widzisz, Wolku, trochę takie swoje może marzenia, na które gdzieś tam nie było czasu? Może...
Mhm. Tak, no tak, ja grałem też, znaczy ja może w wieku 15 lat nie miałem jeszcze gitary elektrycznej, troszkę później zacząłem.
Myślę, że też chyba nie było takich możliwości, tak sobie myślę.
Nie było, tak.
W naszych czasach, tak to ujmę.
No i odnośnie tego, co młodym ludziom doradzić, to myślę, żeby wychodzili po prostu z domu, nie siedzieli przed komputerem i nie ćwiczyli, bo jest dużo wirtuozów, ale oni nie wychodzą z domu, nikt o nich nie słyszy.
Adam, ale ty jako tata, co byś doradził innym ojcom, innym rodzicom? No bo to jednak ty jesteś mentorem.
Żeby wspierać pasję w dziecku. Nieważne, czy to jest granie na gitarze, czy rysowanie, czy jeżdżenie na rowerze, no.
Nie wiem, czy możemy sobie na to pozwolić. Tutaj wcześniej przed wejściem na antenę mówiłeś też o pasji drugiego syna.
Tak.
Maluje. W przestrzeni publicznej, nazwijmy to tak.
Na razie obmalował babci stodołę, także tak, robi graffiti, bardzo fajnie mu to wychodzi.
Mhm.
Właśnie na TikToku ma tam swój kanał, wrzuca to, rysuje, chodzi na zajęcia takie dodatkowe, też rozwija swoją pasję.
Olko, a co myślisz o mediach społecznościowych? One pomagają w jakiś sposób rozwijać karierę?
Tak. No, bardzo pomagają, bo tam można się przebić.
Mhm. A słuchaj, jak te media się powinno prowadzić? Pytam teraz, chcę takiej fachowej porady od ciebie. Jak powinno się je prowadzić, żeby one w sposób efektywny pomagały tą karierę rozwijać? Jest jakiś złoty sposób, środek na to?
Ja nie mam o tym pojęcia, jak to robić.
To znaczy, ja może coś wtrącę odnośnie tego konkursu właśnie z Krzysztofem Zalewskim, Gram z Zalewskim.
Mi mama pomaga.
To ciocia, która jest fanką Krzysztofa Zalewskiego, podesłała nam link, że jest taki konkurs organizowany. Tu pozdrawiamy ciocię Ewę.
Przyłączam się do pozdrowień, choć pani Ewy nie znam zupełnie, ale myślę, że fajnie mieć taką ciocię.
Tak, i to ona nas tak zainspirowała, żeby się tam zgłosić.
Olek, no to czego ja ci mam życzyć? Czego chciałbyś, żebym ci życzył? Żebyśmy ci wszyscy ze słuchaczami życzyli, żeby jak ta kariera się rozwinęła?
No jak najlepiej.
Mhm. A czego jeszcze ty sobie życzysz? Codziennie chwytając za tą gitarę, ćwicząc i wyobrażając sobie właśnie co?
No ja najbardziej bym chciał dostać się kiedyś na Akademię Muzyczną, na Wydział Jazzu.
Trudno jest się dostać na ten wydział?
Trzeba zdać szkołę muzyczną drugiego stopnia, co jest już bardzo trudną rzeczą.
Olek, ja ci życzę, żeby cała ta twoja kariera, to co sobie wyobrażasz, żeby się ziściło, żeby się spełniło. Myślę, że to, z jaką lekkością pokazałeś, że potrafisz wyjść przed tak ogromną publiczność i zagrać i nie pomylić się absolutnie, tylko dać z siebie wszystko, jest dowodem na to, że przed tobą wielka kariera i tej wielkiej kariery ci życzę.
Dziękuję.
A dzisiaj, proszę Państwa, moim i Państwa gościem, no rodzinnie można powiedzieć, nawet trzeba powiedzieć rodzinnie, byli Aleksander Fryc, laureat konkursu dla młodych gitarzystów. Towarzyszył nam również tata Olka, pan Adam. Bardzo dziękuję za wizytę w studio, a za chwilę sobie zrobimy razem zdjęcie i pokażemy się w mediach społecznościowych.
Dziękujemy. Ja mogę jeszcze coś dodać? Mówię, że jeszcze Olka można będzie zobaczyć na żywo na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w Witoszowie.
Proszę, Adam.
Ze swoim zespołem Inrasz, o którym zapomniał powiedzieć.
Tata w Jaroszowie, Olek w Witoszowie.
Tak.
Witoszów, koło Świdnicy.
To jest twój zespół, twoja kapela, z którą grasz.
Tak.
Jak się nazywa?
Inny Rush. Na Instagramie zamiast S jest 5.
Czyli można, proszę Państwa, znaleźć i można pewnie też znaleźć sporo muzycznych akcentów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę w studio i spotkanie, a z naszymi gośćmi rozmawiał Adrian Pietraszek.
Dziękujemy.